Czy nadal wierzysz, że każda oliwa z oliwek jest dobra dla zdrowia? A co byś powiedział, gdybym ci oznajmił, że w zależności od sposobu spożycia może ona przyspieszać stany zapalne, zaburzać poziom cholesterolu, a nawet po cichu uszkadzać wątrobę? Oliwa z oliwek jest powszechnie uważana za superżywność. Jednak niewielu zdaje sobie sprawę, że powszechne błędy podczas przygotowywania potraw, które wydają się nieszkodliwe, mogą być źródłem objawów takich jak wzdęcia, niestrawność, zmęczenie po posiłkach czy przyrost tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, szczególnie po 60. roku życia. Nazywam się dr Józef Nowak i w tym filmie ujawnię trzy najgorsze sposoby spożywania oliwy z oliwek oraz, co najważniejsze, trzy najlepsze metody jej wykorzystania w celu ochrony serca, jelit i odporności. Wszystko to oparte na badaniach naukowych, o których niemal nikt nie mówi. Jeśli również wierzysz, że warto dbać o ciało, polub ten film i zasubskrybuj nasz kanał. Jesteś częścią społeczności, która ceni zdrowie i dobre samopoczucie. Wielu ludzi uważa, że smażenie na oliwie to zdrowsza alternatywa w porównaniu z innymi olejami. Ale czy na pewno? Wyobraź sobie tę scenę. Jesteś w kuchni, wlewasz trochę oliwy na patelnię, mocno ją podgrzewasz i zaczynasz smażyć jajka, ziemniaki lub mięso, wierząc, że robisz coś dobrego dla swojego organizmu. Tymczasem większość nie zdaje sobie sprawy, że nadmierne ciepło zmienia ten cenny olej w coś zupełnie innego niż jego naturalna postać. Oliwa z oliwek extra virgin jest znana z zawartości silnych przeciwutleniaczy, polifenoli, takich jak oleuropeina i hydroksytyrozol. Są to związki wyjątkowo wrażliwe na wysoką temperaturę. Kiedy oliwa jest podgrzewana powyżej 180 stopni, jak to ma miejsce podczas tradycyjnego smażenia, te przeciwutleniacze ulegają degradacji, a zamiast nich powstają toksyczne związki, aldehydy, które mogą uszkadzać wątrobę, powodować stany zapalne układu nerwowego, a nawet przyczyniać się do rozwoju chorób neurodegeneracyjnych. Badanie przeprowadzone przez Guillena i Uriarte w Hiszpanii, opublikowane w czasopiśmie Journal of Agricultural and Food Chemistry w roku 2005, analizowało zachowanie oliwy poddanej wysokiej temperaturze. Wyniki były niepokojące. Już po kilku minutach intensywnego podgrzewania wykryto obecność potencjalnie rakotwórczych substancji, które nie występują, gdy oliwa spożywana jest na surowo. To tak, jakbyś miał w ręku doskonałe lekarstwo, ale postanowił je spalić w ogniu przed zażyciem. Jego lecznicze właściwości znikają, a pozostaje jedynie to, co może szkodzić. Dlatego unikaj smażenia na oliwie, szczególnie jeśli to oliwa extra virgin. Do smażenia lepiej użyć bardziej stabilnych tłuszczów, takich jak olej kokosowy czy masło klarowane, a oliwę zarezerwować do dań na zimno lub do wykańczania gotowych potraw. W jaki sposób najczęściej używasz oliwy w swoim domu? Napisz swoją opinię w komentarzach. Odżywianie to temat niezwykle istotny dla naszego zdrowia. Dlatego przygotowałem cyfrową książkę, którą znajdziesz przypiętą w pierwszym komentarzu. 50 produktów przeciwnowotworowych i jak chronią Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, by cieszyć się dłuższym i szczęśliwszym życiem. A co jeśli problem nie leży w temperaturze, lecz w samym wyborze oliwy? O tym właśnie porozmawiamy teraz. Czy kiedykolwiek dokładnie przeczytałeś etykietę oliwy, którą kupujesz? Wiele osób wierzy, że każda oliwa z oliwek jest zdrowa, byleby była z oliwek. Ale to tylko część prawdy. Nie każda oliwa jest sobie równa. Istnieje ogromna różnica między oliwą extra virgin a oliwą rafinowaną. I ma ona bezpośredni wpływ na Twoje zdrowie. Oliwa extra virgin jest pozyskiwana z pierwszego tłoczenia na zimno, bez udziału substancji chemicznych. Zachowuje naturalne przeciwutleniacze i związki przeciwzapalne, które chronią serce, obniżają poziom złego cholesterolu i wspierają zdrowie stawów. Z kolei oliwa rafinowana poddawana jest procesowi przemysłowemu z użyciem wysokiej temperatury i rozpuszczalników chemicznych, aby wydobyć olej z gorszej jakości oliwek. W tym procesie większość korzystnych składników zostaje zniszczona, a w oleju mogą pozostać resztki używanych rozpuszczalników, takich jak heksan, zgodnie z przepisami, w ilościach dopuszczalnych, ale mimo wszystko niepożądanych w codziennej diecie. Badanie Gumez-Caravaca i współpracowników opublikowane w Food Chemistry Journal w roku 2013 porównało skład chemiczny różnych rodzajów oliwy dostępnych na rynku europejskim. Wyniki wykazały, że oliwa extra virgin zawiera aż dziesięciokrotnie więcej przeciwutleniaczy niż oliwy rafinowane i posiada znacznie korzystniejszy profil tłuszczowy dla zdrowia sercowo-naczyniowego. To oznacza, że jeśli wybierasz niewłaściwą oliwę, myśląc, że robisz coś dobrego dla zdrowia, możesz nieświadomie narażać się na przewlekłe stany zapalne i przyspieszone starzenie komórek. Dlatego przy zakupie zwróć uwagę na oznaczenia, szukaj słów extra virgin stłoczona na zimno i wybieraj marki z aktualną datą produkcji, przechowywane w ciemnych butelkach. Ale nawet najlepsza oliwa może zaszkodzić, jeśli połączysz ją z niewłaściwym jedzeniem. Wyobraź sobie teraz klasyczną scenę w restauracji lub w domu. Koszyczek z miękkim, białym pieczywem, mała miseczka z oliwą obok i ta nieodparta chęć, by zanurzyć chleb w oliwie. Wygląda to elegancko, wydaje się zdrowe, ale to połączenie to pułapka przebrana za wyrafinowanie. Biały chleb powstaje z rafinowanej mąki, pozbawionej błonnika i składników odżywczych o wysokim indeksie glikemicznym. To oznacza, że gwałtownie podnosi poziom cukru we krwi, zmuszając trzustkę do wydzielania dużej ilości insuliny. A gdy dzieje się to jednocześnie z dostarczeniem tłuszczu, nawet zdrowego tłuszczu, jakim jest oliwa, Organizm interpretuje to jako sygnał do magazynowania energii. Efekt? Przyrost tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, insulinooporność, a z czasem większe ryzyko cukrzycy typu drugiego. Badanie prowadzone przez Salas Salvado, opublikowane w czasopiśmie Lancet Diabetes and Endocrinology w roku 2014, obserwowało osoby starsze regularnie spożywające oliwę. Ci, którzy łączyli ją z pełnoziarnistymi produktami, odnotowali korzyści metaboliczne, podczas gdy osoby spożywające oliwę razem z makaronami i białym pieczywem wykazywały pogorszenie markerów tłuszczu trzewnego. A więc problemem nie jest oliwa. Problemem jest to, z czym ją łączysz. Zanurzenie białego chleba w oliwie to jak wlanie dobrej benzyny z dodatkiem cukru do baku. Wewnętrznie niszczy silnik. Chcesz używać oliwy mądrze? Oglądaj dalej, bo najlepsze połączenia dopiero przed nami. A pierwsze z nich może cię zaskoczyć. Czy kiedykolwiek pomyślałeś o dodaniu oliwy do naturalnego jogurtu? Może to brzmieć dziwnie, ale ta praktyka zyskuje na popularności wśród dietetyków zajmujących się długowiecznością. Naturalny jogurt bez cukru jest bogaty w probiotyki, które wspierają florę jelitową i poprawiają trawienie. Gdy dodasz niewielką ilość oliwy, około jednej łyżeczki, wzmocnisz działanie przeciwzapalne tej kombinacji, zwiększysz uczucie sytości i pomożesz utrzymać regularną pracę jelit. To szczególnie ważne po 60. roku życia, gdy perystaltyka jelit często się osłabia. Badanie przeprowadzone przez Esposito i zespół, opublikowane w Nutrition Journal w roku 2015, wykazało, że połączenie probiotyków z jednonienasyconymi tłuszczami, takimi jak te obecne w oliwie, zmniejsza wskaźniki zapalne w okrężnicy, łagodzi zaparcia i poprawia wchłanianie składników odżywczych u osób starszych. Jeśli chcesz spróbować, zacznij od szklanki naturalnego jogurtu, jednej łyżeczki oliwy z oliwek extra virgin i jeśli masz ochotę, dodaj odrobinę nasion chia lub siemienia lnianego. To funkcjonalne, lekkie śniadanie, które naprawdę odżywia. I chcę wiedzieć, czy używałeś już kiedyś oliwy poza sałatką? Napisz w komentarzu słowo jogurt, jeśli zamierzasz przetestować to nietypowe połączenie. A skoro mowa o naturalnych produktach, przejdźmy do prostego, ale potężnego duetu. Oliwy z gotowanymi na parze warzywami. Czy gotujesz marchew, dynię lub bataty na parze? Wiedz, że te warzywa same w sobie dostarczają beta-karotenu, składnika odżywczego niezbędnego dla zdrowia oczu, skóry i odporności. Ale organizm może skutecznie wchłonąć beta-karoten tylko wtedy, gdy towarzyszy mu zdrowy tłuszcz. I tu pojawia się oliwa. Dodanie oliwy po zakończeniu gotowania zwiększa wchłanianie tych składników nawet pięciokrotnie, zgodnie z badaniem Unlu i współpracowników opublikowanym w American Journal of Clinical Nutrition w roku 2005 w Stanach Zjednoczonych. Sekret tkwi w tym, by dodawać oliwę na końcu, do już ugotowanych warzyw, co pozwala zachować zarówno przeciwutleniacze z oliwy, jak i składniki odżywcze warzyw. To prosta, ale potężna wskazówka. Zamiast gotować z olejem czy margaryną, gotuj na parze i wykańczaj danie kroplą oliwy extra virgin. Twoje ciało ci za to podziękuje. A skoro mowa o wdzięczności, istnieje jeszcze jeden produkt, który staje się jeszcze bardziej wartościowy, gdy połączymy go z oliwą. Tym produktem jest pomidor. Pomidory to jedne z najczęściej spożywanych warzyw na świecie, ale niewielu wie, że zawierają potężny przeciwutleniacz zwany likopenem. Związek ten jest powiązany z profilaktyką chorób układu krążenia, wzmacnianiem odporności oraz ochroną przed niektórymi nowotworami, takimi jak rak prostaty. Jednak likopen jest skutecznie wchłaniany przez organizm tylko wtedy, gdy zostanie połączony ze zdrowym tłuszczem, takim jak oliwa z oliwek. I co więcej, gdy pomidor zostanie lekko podgrzany, biodostępność likopenu jeszcze bardziej wzrasta. Badanie przeprowadzone przez Gertnera, opublikowane w Journal of Nutrition w roku 2003 w Niemczech, potwierdziło, że osoby, które spożywały gotowane pomidory z oliwą extra virgin, miały znacznie wyższy poziom likopenu we krwi w porównaniu do tych, którzy jedli pomidory bez tłuszczu. Oznacza to, że sałatka z surowym pomidorem polana oliwą lub domowy sos pomidorowy z oliwą dodaną na końcu gotowania może stać się potężną strategią ochrony serca. I chcę wiedzieć, czy używasz oliwy z pomidorami? Napisz w komentarzu słowo pomidor, abyśmy zobaczyli, kto jeszcze korzysta z tej potężnej kombinacji. Teraz, gdy znasz trzy najgorsze i trzy najlepsze sposoby spożywania oliwy, możesz podejmować bezpieczniejsze decyzje dla swojego serca, wątroby i trawienia. Zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu „Kocham oliwę”, abyśmy mogli zobaczyć, ile osób naprawdę dba o swoje zdrowie. I uwaga, film, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie, Cię zaskoczy. Ujawni on 5 produktów, których nigdy nie należy łączyć z orzechami. To błąd, który może być niebezpieczny, zwłaszcza dla osób po 60. roku życia. Obejrzyj teraz.